Cześć dziewczyny, podnoście klosze i dowiedzmy się, co będziecie maczać w czekoladzie. Candy ma Happy Meal. Wow! A co ma Mandy? Pospiesz się i sprawdź. Fu, to czosnek! Mandy miała mniej szczęścia niż Candy. Która próbuje pierwsza? Candy? No to lecimy. Zaraz zjem coś pysznego. Pan burger? Fryteczki? Zaraz zamoczymy was w czekoladzie. Mandy, radzę ci zabrać ślinę, bo psujesz mi apetyt. Wow, tu też są lody.
Okay.
Świetnie, chyba od nich zacznę. Lody waniliowe z czekoladą to bomba smakowa. Mandy, zazdrość jest szkodliwa. No to próbuję lody. Super. Wygląda naprawdę apetycznie. I takie jest. Okej. Czas na panią frytkę. Spróbujmy z czekoladą. Ciekawe, czy to będzie dobrze smakować. O tak, to jest takie dobre. Nie wiedziałam, że ziemniaki i czekolada tak dobrze do siebie pasują. Candy, mogę też spróbować? Proszę.
Please.
Co? Chcesz moje frytki? No dobra, trzymaj.
Okay.
Hurra! Też mogę spróbować frytek z czekoladą. Niam, niam. Candy miała rację. To jest naprawdę pyszne. Dobra, koniec zabawy. Zaraz pokażę, na co mnie stać. Wezmę garść frytek naraz, żeby dobrze poczuć ich smak. Zanurzyłam w czekoladzie, a teraz wkładam do ust. Widziałaś, co potrafię? Fuj, to wygląda obrzydliwie. Ale jest pyszne. Okej, panie burgerze, nie zapomniałam o panu. Teraz zanurzymy cię w czekoladzie i spróbujemy. O wow, czekoladowy burger! Mogłam tylko marzyć o czymś takim. To jest takie pyszne! Panie burgerze, jesteś jeszcze lepszy z czekoladą. To było magiczne. Mandy, co tak siedzisz? No dalej, bierz się za czosnek. Ale czosnek i czekolada nie będą smakować tak dobrze. Mam pomysł, spróbuję go pysznie przygotować. Obieram czosnek i nadziewam go na szpikulec. No nie wygląda to najlepiej, ale spróbujmy.
P.U.
Jedziemy z tym. Okej. Próbuję. Fu, Czekolada sprawiła, że jest jeszcze gorzej. Nie masz pojęcia, jakie to paskudne. Został ostatni ząbek czosnku. To wszystko. Skończyłam. Fuj, co za smród. Niedobrze mi. Candy, wszystko w porządku? Co dostałyście tym razem? Szybko otwórzcie klosze. Ojej, Candy ma super ostre Pringles. Może z czekoladą będą łagodniejsze. A co dostała Mandy? Wow, to pierścionki z lizakami. Mandy, słodka biżuteria naprawdę do ciebie pasuje. Candy chyba jest zazdrosna. Nie szkodzi, przynajmniej tym razem mi się poszczęściło. Zaraz spróbuję ich z czekoladą. Wow, jakie dobre! Uwielbiam je. Są tak wygodne do jedzenia, że nawet się nie pobrudzę. Dobra, no to ja zjem moje chipsy. Są ostre, ale to przecież chipsy, a ja je uwielbiam.
Okay.
Spróbuję najpierw bez czekolady, żeby ocenić ostrość. Oj, są tylko troszkę ostrawe. Myślę, że czekolada sprawi, że będą jeszcze łagodniejsze. Mam pomysł. Nabiję wszystkie na szpikulec i zanurzę w czekoladzie. Super! Okej. Chipsy czekoladowe wyglądają pysznie. Próbuję. Mmm. Jakie dobre! Chcę zjeść resztę. O rany! To było niesamowite. Ojej, coś jest nie tak. To jest naprawdę ostre i palące. O matko! Mandy, ratuj mnie! Moje usta płoną. To proste. Został mi tu właśnie jeden pierścionek. Spróbuj nim stłumić ostrość. Candy, wszystko okej? Chyba zaczerwienie przeszło. Dzięki, pomogłaś mi! Dowiedzmy się, co czeka was tym razem. Mandy chce otworzyć pierwsza. No dalej. Co tam masz? Galaretka brokułowa? Wygląda dziwnie i obrzydliwie. Co to w ogóle ma być? Fuj, to galaretka! Jest taka oślizgła i obrzydliwa. Spróbuję jej bez czekolady. Ble, brokuły są okropne. Przestań się śmiać, Candy. Może galaretka brokułowa będzie lepiej smakować z czekoladą? Będziesz mnie błagać o kawałek. Spróbuję. Ciekawe, jak to smakuje. Fuj, to nie sprawiło, że jest lepiej. To sprawiło, że jest gorzej. Wystarczy, nie zjem kolejnej łyżki. Jak to? Musisz zjeść wszystko, no dalej, dalej.
Candy, w ogóle ci mnie nie żal. Dobra, zjem to wszystko naprawdę szybko. Podzielę to na mniejsze kawałki i jazda. Fuj, nigdy nie pozbędę się tego smaku w ustach. To naprawdę paskudne. Ech, Candy, może już otworzysz swój klosz? No pewnie, zaraz się dowiemy, co dostałam. Wow, to arbuz. Słodki. Z pewnością stanie się jeszcze słodszy, gdy zanurzę go w czekoladzie. Nigdy wcześniej nie widziałam takiej kombinacji. Jest teraz o miliard razy lepszy. Ale dobry. Niam, niam, niam. Okej, a co zrobić z pestkami? Gdzie mam je schować? A, wiem! Bum! Aj! To bolało! Dobrze, że zdążyłam chwycić za talerz. Było blisko. Hurra, znowu jedzonko z czekoladą. Ale co konkretnie dostałyście? Candy, co tam masz? Płatki i to z jednorożcem. A Mandy? Ojej, czy to surowe jajka? To obrzydliwe. Co? Mandy, jesteś magnesem na pecha. Zjesz surowe czekoladowe jajka, podczas gdy ja radośnie schrupię moje cudowne płateczki. Spróbujmy jedno kółeczko. To takie słodkie. Wow, to jest pyszne. Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Wsypię płatki do miski, a następnie wleję do niej czekoladę, tak jak w przypadku płatków i mleka. Ale lepiej. To jest smaczniejsze niż sobie wyobrażałam. Muszę tego szybko spróbować. Uwielbiam słodkie śniadania. Ale to super wygląda. Prawdziwy przysmak. Otwieram buzię i leci samolot. To najlepsze płatki, jakie w życiu jadłam. Chcę jeszcze. Zjem wszystko naraz. Kurczę, a ja mam surowe jajka. Dlaczego nie mam słodkich płatków? Dobra. Zanurzę je w czekoladzie i spróbuję. Jak mam to zrobić? Może po prostu je obliżę. Fuj, nadal smakuje paskudnie. Dobra, trzeba wypić środek. Otwieram jajko. Wrzucam je do buzi i szybko połykam, żeby nie poczuć smaku. Oj, fu, to ohydne. Ble. Może poproszę Candy o miskę. Candy, mogę pożyczyć miskę? Proszę. Nie wiem, jak ona ci pomoże, ale okej, proszę bardzo. Chcę rozbić do niej wszystkie jajka, jakie mam.
Może tak będzie łatwiej mi to zjeść. Gotowe. Następnie wleję do jajek czekoladę. Może dzięki temu będzie lepiej smakować. No, wygląda dobrze. Ale jak mam to zjeść? O, tu jest łyżka. Mogę pożyczyć? Dobra, mieszamy i próbujemy. Wygląda nieźle. No całkiem dobre. Wiesz co? To jest naprawdę smaczne.
Oh, really?
Mogę to jeść nawet bez łyżki. Surowe jajka i czekolada smakują lepiej niż sobie wyobrażałam. Ale ekstra. Czyli miałam szczęście. To było takie dobre. Mandy, jesteś dziwna. Tylko ty możesz lubić coś takiego. Zróbcie mi taką galaretkę do wyciskania. Nie ma sprawy. Pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, zobaczmy, co tu mam. Kola? Idealnie. Patrzcie, co potrafię. Czyż to nie jest wspaniałe? Uwielbiam kolę. A bez pomocy rąk? Super! Pyszności. Ojej! Ola Boga, tylko nie to! Ratunku! Niedobrze mi. Co za smród. Przepraszam, sama się nie spodziewałam. Dobra, pora wsypać skittlesy. Myślę, że młoda będzie zachwycona. Mam tu jeszcze syrop klonowy. Też go dodam. Im słodsze, tym lepsze. Zamykam i potrząsam butelką. Właśnie tak. Ojej, zakrętka się przykleiła. Kiepsko. Pomocy! Otwieraj się! Już prawie. Wszystko w porządku, kochanie? Tak, tak. O kurczę, syrop przykleił mi się do paznokci. Ale za to butelka się teraz otworzy. Całe szczęście. Nie szkodzi. Najważniejsze to nakarmić młodą. Zrobię galaretkę z coli przy pomocy tego mrożącego sprayu. Zobaczmy. Idealnie. Babciu, zasnęłaś? Mamy tu challenge. Patrz, fajnie, co? Myślę, że to przesada. Łatwiej użyć dżemu, konfitur albo miodu. Wezmę miód. Kochanie, już do ciebie lecę. O, jaki sympatyczny miś. Zamrożę go i gotowe. Tylko miód i tym chcesz zaskoczyć małą? Zobaczymy, czym ty ją zaskoczysz. Ja wezmę kolę, o którą przecież prosiła. Znam różne sztuczki kulinarne. Wleję napój na patelnię i dodam żelki.
A żeby wyszła z tego galaretka, potrzebuję żelatyny. Dobrze, że mam zawsze ją pod ręką. Teraz muszę to tylko wymieszać i przelać z powrotem do butelki. Użyję do tego lejka. Hop! No, galaretka prawie gotowa. Wygląda tak pysznie. Sama bym to zjadła. Butelka jest pełna, można zamrażać. To mój najnowszy wynalazek. Super zamrażacz. Chwilka i galaretka jest gotowa. Właśnie tak. Wow, brawo. To było łatwe. Dziękuję. Myślę, że wyszło mi idealnie. A jak tam miód? A, właśnie, dziękuję za przypomnienie. Też jest gotowy. Ojej, jaki lodowaty. Co robić? Nie czuję rąk. Podmucham, może się rozgrzeją. O, zadziałało. Dzięki Bogu. Babci nic nie jest. Kochanie, oto twoja galaretka. Ojej, trzy galaretki. Nie wiem, od której zacząć. Ale słodziak. Ty pierwszy. Cześć, misiu. Co mi przyniosłeś? Zaraz się dowiem. Miodową galaretkę? Ale fajnie. Powinna być słodka i smaczna. Tak, jest okej. No nieźle. Wow, a to moja ulubiona kola. Co w niej jest? Ciekawe. Chętnie spróbuję. Galaretka jest trudna do wyciśnięcia, ale wygląda świetnie. Zaczynamy. Super, podoba mi się. To jest pyszne. Dziękuję, szefowo kuchni. Co jeszcze zostało? Galaretka od siostry. Wow, widzę tam cukierki. Jest taka ładna. To jest boskie. Wspaniała. To najlepsza galaretka, jaką kiedykolwiek jadłam. Zwyciężasz. Jak to możliwe? Ale czad, dzięki, kochana. Brawo. Następne danie to gofry. Świetny wybór. Co? A, już widzę. Nie wiem, jak je robić. Jakoś to będzie. Aby zrobić ciasto na gofry, trzeba wziąć mąkę, jajko i masło. A teraz dodam cukier i mleko. Świetnie. Gdzie moja trzepaczka? Babcia pokaże wam, jak to się robi. Mieszam tak szybko, że nikt mnie w tym nie pokona. O rety, naprawdę. Widzisz, co potrafię? Szacun, babciu. Ach, te babcie. Nie łatwiej byłoby zrobić to mikserem? Lepiej oszczędzać siły i być bardziej pomysłowym. Ja na przykład mam świetny pomysł. Myślę, że mała to doceni. Zrobię kolorowe gofry. To ciasto będzie czerwone, a to żółte, zielone i niebieskie. Możesz nie zawracać sobie głowy, nie masz szans. Zobaczymy.
Co za bzdury, czy to wszystko musi być takie trudne? Można przecież dodać nutellę i wygrać. Babcia i szefowa kuchni nie znają się na łatwym gotowaniu. Wszyscy uwielbiają krem czekoladowy. I kiedy one się kłócą, ja już zrobię gofra. Och, jaki gorący, ale jak pięknie pachnie. Ślinka mi cieknie. Nie mogę się oprzeć. Super. Jestem geniuszem. To jest przepyszne. Niam, niam, niam. A co z młodą? To miało być dla niej. Nie szkodzi. Zaraz zrobię następny. Uważaj, żebyś tego też nie zjadła. Dobrze, że babcia ma wszystko pod kontrolą. Tak ładnie pachnie. Zwycięstwo jest moje.
Aha.
Tak, jasne. Mój gofr jest o wiele ładniejszy. Co wy na to? Nie pokonasz babci. Za nic. Nie licz na to. Ale odjazd! Te gofry są przepyszne. Przepraszam, siostrzyczko, ale nie mogę się opanować. <clears throat> Co? Challenge jeszcze się nie skończył. No i co? Przecież nic nie zrobiłam. Nie złoście się. Przygotuję jeszcze jednego gofra. Zobaczycie. A gdzie mam ciasto? Kurczę, skończyło się. Jak to? Co robić? Wiem. Mam w plecaku makaron instant. Zrobię z niego gofra. Muszę tylko zalać go wrzątkiem i chwilę poczekać. Makaron jest gotowy. Gofrownica zrobi resztę. No i gotowe. Właśnie tak. Zapiekamy. A ja dojem. To takie dobre. Jeszcze coś w ciebie wchodzi? Co za żarłok. A mój idealny gofr jest gotowy. Wyszedł świetnie. Przekroję go na pół i zrobię z niego tęczę. A chmurki będą zbite z śmietany. Fajnie. Udekoruję całość posypką. No wyszło nieźle. Ale babcia ma swój przepis na sukces. Lody Baskin Robbins, truskawki i posypka. Dziecko będzie zachwycone, jestem tego pewna. Pięknie. No i co najważniejsze, smacznie. Ciekawe, babcia wymiata. Ja też muszę się postarać. Co zrobić z tym gofrem? Wiem, posypię go serem w proszku. No i hop. Dodam więcej sera. Ojej.
A psik! O nie, poszło mi w nos. Jak łaskocze. Wszystko w porządku, jesteś cała brudna. Musisz być bardziej ostrożna. Daj spokój, babciu, zdarza się. Patrz, jestem już czysta. A ręce obliżę, to takie dobre. Co za maniery, chcecie spróbować? Nie, dzięki. No i nie trzeba, jesteśmy gotowe. Gofr z makaronu to takie niezwykłe. Ciekawe, nigdy wcześniej takich nie jadłam. Jak chrupie. Ale smakuje okropnie. Fuj, nie chcę tego. Jak to? No nie wierzę. Wow, tęczowe gofry. Tak pięknie wyglądają. Spróbuję, jak smakują. Są niezłe. Podobają mi się. Wspaniale. Ojej, gofry z lodami? To idealne połączenie. I jeszcze truskawki. Już mi ślinka cieknie. Rewelka. O mój Boże, to jest niewiarygodnie pyszne. Chcę więcej. Babciu, wygrałaś. Gratuluję. Hurra! Galaretka? Owoce? Będziemy gotować? Siedzicie? No to zaczynajcie.
Okay.
Dobrze, wezmę ananasa i pokroję go na duże kawałki. Przecież musimy zrobić owocowy tort. Będzie świetnie. Tego już nie potrzebujemy. A co ty robisz? Mój nóż się do niczego nie nadaje. Daj, pomogę ci, tak lepiej. Dzięki! Rzeczywiście teraz jest okej. To jest naprawdę dobre. Co za brak manier. A ja wezmę takie foremki i zrobię ananasowe serduszka. Dobra. A teraz wrzucam to wszystko do foremki. Co jeszcze wziąć? Myślę, że pomarańcza będzie tu fajnie wyglądać. Pokroję ją w zgrabne kawałki. To jest takie apetyczne. Wychodzi mi wspaniałe ciasto owocowe. Pomarańcza, uwielbiam słodkie pomarańcze. Podzielę ją bez noża. Jest taka dobra, pyszniutka. Tak w ogóle te owoce są bardzo zdrowe. Co by tu jeszcze zjeść? Jabłko jest takie aromatyczne i zielone. Zamierzam je pokroić i włożyć do mojego wymyślnego tortu.
Ananas, jabłko, pomarańcza to będzie bardzo ładne i pyszne. Wspaniale. A nóż! Po co mi on? Lepiej tak po prostu zjem jabłko. Jest takie dobre i soczyste. Nie mogę się oderwać. Smakowite jabłuszko. Ej, co z tobą? I to by było na tyle. A teraz włożę do swojego tortu to, co zostało. Delikatnie wrzucamy resztki. Mają przecież taki sam smak jak owoce. Zrobię jeszcze galaretkę owocową, więc będę potrzebować troszkę wody. Najpierw wsypuję proszek do pojemnika i zalewam wszyściutko. Dobra, no to zaczynamy. Jak tak można? Ja zrobię super galaretkę i ostrożnie przeleję ją do foremki. Wyjdzie mi cudowny torcik z galaretką. Mam tu coś dziwnego. Przykryję tym moje resztki. Myślę, że właśnie tak się robi ciasta. Jesteś gotowa? Odnieśmy to do lodówki. Otwieraj. Trzeba włożyć ciasta. Moje postawię tutaj, a ja moje tutaj. Okej, poczekajmy chwilkę. Niech to szybciej zastyga. O, mój tort jest gotowy. Trzeba go otworzyć, prawda? Jaki piękny. Taki pyszny i apetyczny. Teraz ja. Co z moim ciastem? Dlaczego się nie zrobiło? Jak to? Nie wygląda to dobrze. Spróbuję użyć bitej śmietany. Jest taka dobra, myślę, że śmietana wszystko naprawi. I wyjdzie mi bardzo smaczne ciasto. Ty w ogóle nie umiesz gotować. Ja wezmę specjalny worek cukierniczy, żeby było ładnie. Potrzebujemy więcej dekoracji. Truskawki i borówki to właśnie to, czego potrzebuje mój tort.
Amen.
Piękne owoce.
Nice.
Świetny pomysł, a ja zamierzam udekorować moje ciasto kokosem. O tak! Ekstra! Kokos i śmietanka to jest pyszne! Jesteście gotowe? O, jaki piękny tort! Tak ślicznie go udekorowałaś. Jesteś mistrzynią. Zamierzam go rozkroić i spróbować. Czy jest tak pyszny, jak wygląda? A wygląda cudownie. Talerzyk?
Okay.
Dziękuję. Wezmę kawałek na widelec i spróbuję. Ciekawe.
Tak, ciasto wyszło wspaniale. Jest bardzo smaczne, znakomite. Wykonałaś świetną robotę. Wykonałaś zadanie. Spójrz też na mój tort. Co to ma być? To jakaś cukiernicza masakra. Oczywiście spróbuję, ale wcale nie mam na to ochoty. Ech, to okropne. Smakuje jeszcze gorzej niż myślałam. Co ci jest? Nie spodziewałam się tego. To właśnie nazywa się paskudne ciasto. Nie martw się, następnym razem pójdzie ci lepiej. A teraz robimy tort z jednorożcem. Podejmuję wyzwanie. To mój biszkopt. Nie, ja wezmę ten biszkopt. No i sobie weź. W takim razie ja wezmę ten. Taki fajny, to galaretka. A ja położę ten zwykły na górze. Właśnie tak. Smacznie i ładnie. Okej. A teraz zrobię tęczę. Położę czerwony i zielony na wierzchu. Rozłożę wszystkie kolory.
Okay.
A ja położę ten na tym i wyjdzie mi taki fajny tort. Super. Ekstra. To mój biszkopt, wezmę go. Nie, to mój. Oddawaj. O nie. Połamałyśmy go. Daj spokój, wezmę też te kawałki. Papierki oczywiście wyrzucę, ale biszkopciki zostawię. Myślę, że będą idealne do mojego ciasta. Zrobię coś fajnego. Ona naprawdę nie umie gotować. A ja wezmę łopatkę i bitą śmietanę i posmaruję nią ciasto. Rozprowadzę ją równomiernie po całym torcie. Wyjdzie mi cudowny deser.
Really?
O, ja też mam bitą śmietanę. Spróbuję, jak smakuje.
Awesome!
O tak, to coś wspaniałego. Położę ją tak. Rękami jest o wiele szybciej. Będę miała niesamowity tort. Taki designerski.
Bingo!
Który rożek wybrać? Złoty oczywiście. Przecież robię prawdziwego bajkowego jednorożca. Bardzo fajny. Dodam też oczy. To będzie wesoły jednorożec. Przyczepiłam je na torcie. Dołożę też uszy. Bardzo fajnie.
I've got it. Mwah.
O, żelkowe oczy. To zarówno pyszne, jak i piękne. Który rożek wybrać? Wezmę niebieski.
Okay.
Ale po co brać jeden, skoro mogę wziąć wszystkie?
Oh, man.
Tęczowe rogi są ekstra. A uszy? Uszy niech będą tutaj. Ale serduszko. Dobra, nie zjem go. Chociaż bardzo chcę.
Okay.
Udekoruję nim mój tort.
Proszę, jaki piękny jednorożec. A mi wyszedł fajny bajkowy jednorożec, ale żeby był prawdziwy i magiczny, dodam jeszcze srebrne koraliki. Wyglądają tak uroczo, a ten tort jest taki piękny. Aż szkoda mi go jeść. Rzeczywiście. O, posypka! Wysypię ją na całym torcie, ale odlot.
Nice.
Pięknie. Masz taki zabawny tort. Fanta jest taka pyszna. Gotowe? No to zobaczmy. Co to za okropny tort? Jeszcze nie nauczyłaś się gotować. A ten jest wspaniały, bardzo ładny. Gratuluję. Jesteś prawdziwym cukiernikiem. No to spróbujmy. Smakuje rewelacyjnie, jest super. Twoje ciasto wygrało. To najsmaczniejszy tort z jednorożcem. Chociaż powinnam spróbować też tego. Może jest o wiele lepsze niż wygląda. Co to jest? Nawet nie chcę wiedzieć. Okej. Papierek? W cieście jest papierek? To okropne. Nie tknę tego. A twój tort mnie zachwycił. Zjem go w całości. Smacznego! Dziękuję.